F R N D, tell me what you know. F R N D, do I know you?
Pojebało cię, co to odpierdalasz?
Niektórzy mówią, że rozdwojenie jaźni to choroba. Ja uważam, że błogosławieństwo. Jestem po dzisiaj mega ciężkim treningu i dostałem srogi f***. A moje ciało pod spodem jest sine. Twarz na szczęście cała, garda była trzymana. Dlatego, żeby ten odcinek był attractive, pojawi się dzisiaj odcinek całkowicie z Saszą. Licząc ogromnie na jego A D H D, zaangażowanie, choroby psychiczne. Pijemy w ten materiał jak nóż w masło!
Johnny zmulił pizdę, przez co jesteśmy zmuszeni jechać sobie na stację, ponieważ chłopaki dopiero odpalają drugą furę, bo ogólnie mamy, mamy kilka gruzów i jeden gruz nicht good, nicht good i my zrobić, żeby być good. Człowiek poczuł trakcję, odpina mi zapłony, teraz on stwierdził, o dobra, już funkcjonujemy i robi teraz tak. Jest oczywiste, że ten samochód, jego właściciel nie może być normalny, to jest aż nazbyt oczywiste. Dobra, teleportacja na stację. Najdroższe tankowanie Mustanga w historii. siedem pięćdziesiąt. Uwaga! Ja mam k***a pusty bak, ile to wyjdzie ty? Ja tu muszę dać dziewięć osiem, bo silnik mam po dziewięć osiem dostrojony. Ja p***ole, ile to wyjdzie? To chyba będzie rekord Mustanga nic. Uwaga! trzy, dwa, jeden. Ja p***ole. Co jest k***a?
I told myself I lay this shit down, so <clears throat> let's run it.
Ale zanim przejdziemy do testowania naszego toru do Wrak Race, gdzie nasze autka przejdą naprawdę mocny test bojowy, warto wspomnieć o naszym sponsorze, czyli Letyshops, które potężnie wspiera Ukrainę. Zebrali już ponad sto trzydzieści sześć tysięcy euro na pomoc dla Ukrainy. Wy również możecie pomagać, korzystając z tego serwisu Cashback. Mają w swojej ofercie ponad trzy tysiące pięćset czterdzieści osiem sklepów na moment, kiedy nagrywam ten materiał. Czyli siedemnastego kwietnia, gdzie mamy powiększone cashbacki na e-obuwie oraz Zalando Lungu. Nie no, żartuję, Zalando Lunch, ale musiałem to spróbować, bo to było mega śmieszne. Także koniecznie wbijajcie i pamiętajcie o linkach w opisie oraz, że z Letyshops można korzystać i z telefonu, i z przeglądarki oraz z bardzo ważnej wtyczki, która ułatwia wam korzystanie z każdej możliwej strony. Po prostu odpala się i mówi: ej, słuchajcie, tutaj działa Letyshops. Także wbijajcie do linku w opisie, ja serdecznie polecam, sam korzystam, zresztą zobaczcie, aktualnie mam piętnaście Ziko, szóstka w drodze i co bardzo ważne, pieniążki można wypłacić na wasze konto bankowe albo PayPal. Także polecam, pierwszy link w opisie.
Pojebało cię, co to odpierdalasz?
Ej, wiesz co jest najlepsze? Że to jest chyba ogólnie pierwszy mój offroad w życiu. Także o te błoto. Prawo, tutaj prawo.
Tak, tak, tak.
O kurwa, a ja tym dwójkę chłopie wbiłem. Ja to są konkretne. Żeby nie chować wszystkiego. Ja trzeba kaza gaz podłogę.
Tu umiesz omijać?
Pyk, pyk, pany, co to się...
I to na pewno piście, bo jest duży dół.
O, ty normalnie, kur... ten Civic, Civic jest kur... nieśmiertelny. O panie, miej chłopie, co to się dzieje? Człowieku, tam będzie ręczny, pa. Dobrze, dwuja. Teraz tak, czy mamy zderzenie czołowe z Johnem? O, jedyna. To może offroadówkę?
Stój, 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 stój.
Podjedźcie tam do Johnny'ego, powiedzcie, żeby zgasił, bo mu się samochód gotuje.
O nie, biegał w tym.
Kurwa, dobra, słuchaj. Czas na misję ratunkową. Pojedziemy ratunkowo. Wypchnąć Jonasa.
To jakaś kostka brukowa leży.
I co mam mu wyjechać? Dobra, ja go lekko pierdolę. Obawiam się, że jak dam tu w pizdę, to wyjdzie w auto. Nie, na
Dokładnie, dokładnie tak
Okej!
pewno nie.
będzie.
Możesz, dawaj! Jak nowy! Szyba poszła, nie?
Przed kim uciekamy?
Nie, my
Przed jakimś p***em w Civicu.
Kasacja pełna.
Your fans disappear, it's proof. It just happens. It's like everything you say and you do, it's not matching. Claim you always
Johnny spierdolił akcję, więc tniemy teraz pasy z tyłu, zobaczcie jak idealnie. Pyk, pyk. Podjeżdżamy z tej strony, akurat belkę przednią naprostujemy. I plan jest taki, że jakimś cudem Civiciem planujemy go wyciągnąć. Także zobaczcie, jak sobie poradziliśmy.
myself. Had to reevaluate, you know, check on my health. Cause twenty twenty was a mess in itself. And all my plans went out the window in the flash. I know you felt what I felt. It's all a part of the process. I was still in the gym, lost my passion for music. Had to feel it again. But now I'm back, bitch, and willing to win. Moving cautious like I'm walking with a drink that was filled to the brim. I've been on the phone with family just to make sure they make it ends. Older that I get, the less concerned I am about making friends. That's just the way that it goes. And I ain't famous, you know, but this my life and you can stay for the show. No room for incompetence, building up the confidence. Tell my story vivid like you watching.
Słyszysz? Przyjedź bez chłodnicy! Musi tu przyjechać.
Tak już płaci.
Dobra, jedzie. No dawaj.
Oj.
Ej, ale on wie, jak jeździ Civiciem, stary, spoko, bo on ma, nie?
Kalwa, kamera, akcja.
Ale chłop pierda... No mógł jeździć!
Nie, ty jedziesz.
O, jedzie, jedzie, jeździ na co dzień Civiciem i jako jedyny jebał. Jedzie, jedzie.
Dobra, Kalwa, słuchaj, jest mało czasu.
Ale nie...
Bez chłodnicy jesteś, ładuj się do auta.
Pan już pojeździł! A gdzie jest blacha z przodu?
Dobra.
Wniosek. Kalwas.
A dzisiaj zakupione, nie? No dymi się spod ja nie wiem.
Ej, kur... Ty patu, krzaki do środka.
Dymił się już od dawna.
Krzaki w środku są.
Wzbogacona mieszanka.
Ale gorąco, ja pierdolę, kurwa, Jeżeli chcecie kontynuację tego odcinka, wbijajcie dziesięć tysięcy łapek w górę.
Jeśli wam się podoba, o kur... to koniecznie te łapeczki, tak?
Wbijajcie na kontynuację tego odcinka, gdzie upalamy dalej te gruzy.
Na Bonkers Poznań.
Wbijcie też na naszego Instagrama. Pozdrawiamy motokoty, które zainspirowały nas do nagrania tego odcinka. Piszcie w komentarzach, jakie auta chcecie tutaj zobaczyć, a my tutaj nimi przyjedziemy, zrobimy taki objazd, jak właśnie teraz robimy Civiciem.
Pamiętajcie, dziesięć koła, łapa, łapa, suba. Dajcie znać, czy miejscóweczka wam tutaj się... O, miejscóweczka wam tutaj się podoba.
Dawaj na pełnej na pełnej.
I teraz Te kluczyki poleciały ze stacyjki, a my jedziemy! Dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnych materiałach. Wbijajcie do Bonkersów.
D F R N D.
Wbijajcie na Instagrama B V M i Bonkersi. Co ja mogę wam więcej powiedzieć? Czego nie robi się do wyświetleń? Łapa w górę w byku. Pamiętajcie o kontynuacji odcinka.
F R N D, tell me what you know. F R N D.
Znacie to powiedzenie miata nią jak szatan? Dokładnie tak. Bonkersi przygotowują coś w tym garażu. Jest dwóch mechaników, dwóch naszych głupków. Wiadomo, Kalwas i Johnny i Iwan. Iwan za kamerą. Iwan, weź się przywitaj. <laughs> Chciał pomachać kamerą. Jest tutaj tajemnica. I tą tajemnicę przedstawiam wam teraz, chłopaki. Słuchajcie z uwagą. Rozwiniemy ten temat i zaraz be right back.
Siemano, jesteśmy właśnie w przymiocie Johnny'ego z Miłoszem oraz
Siema!
Siema. Siemano.
Mikołajem, którzy zajmują się wszystkim od strony technicznej. Przy okazji chcieliśmy wam pokazać nasze nowe ekipowe bluzy. Możecie napisać w komentarzu, jak oceniacie. Jeszcze z tyłu mamy takiego naszego klauna. Także dajcie znać koniecznie, co, co o tym myślicie. I Johnny zaraz opowie nam coś więcej o planach na miatę i o tym, co właściwie dzisiaj będziemy tutaj robić.
Dokładnie tak, zapraszam serdecznie do naszego garażu. Jak widzicie, to jest Miata N A M X pięć z dziewięćdziesiątego siódmego roku. Ma już historię taką mocno drifterską za sobą. Teraz czas przyszedł na emeryturę. Odbudowujemy ją od zera. Rozebraliśmy całe zawieszenie, tak naprawdę zostało rozebrane to auto no prawie całe. Silnik jest świeżo po remoncie. Zakute jeden sześć. Będziemy uturbiać go oczywiście na około, Miłosz, ile koni?
Myślę, że trzysta.
Myślę, że trzysta, ja bym chciał trzysta pięćdziesiąt, ale <laughs> koledzy się martwią o moje życie, a to się szanuje. Tutaj jakieś dokładki, takie rzeczy, olej już kupiliśmy. Tak naprawdę zawieszenie i silnik wraz ze skrzynią i napędami są gotowe do założenia. Zostało tylko pomalować. Auto ma naprawdę bardzo mało rdzy, są już założone felony. Kolor tego samochodu będzie taki jako tutaj, jak na puszce Arizony. Potem będzie taka sakura naklejona, będzie w klimaciku takim J D M-owym. No i tablica rejestracyjna, nie wiem, czy mogę powiedzieć, jaka będzie, czy jeszcze nie mówić.
Dawaj, mów.
P jeden D D.
No, turbo jak wiadro.
Turbinka, która będzie siedzieć w miacie, to jest TurboWorks, e, słynny G T X trzydzieści pięć. E, Będzie potężny antilag. Zamysł jest taki, żeby to auto wyciągnąć do ekstremum z każdej możliwej strony. To ma być auto, które będzie totalnie się nie nadawać do jazdy na daily. Ma być po prostu popierdolone i takie właśnie będzie, jakie skończymy.
To będzie weekendówka!
Żeby tutaj turbinka dobrze działała, to mamy jeszcze Westgate'a zewnętrznego, TurboWorksa również. Jest on chłodzony cieczą, więc niezły sprzęcior. No i służy, żeby upuszczać niepotrzebne powietrze z turbiny, żeby po prostu jej nie przeładowało, żeby jej nie zajechać.
Wali takie kartofle, gruchy, marchewy, flejmy z oddechu, że nie ma pojęcia, chopie.
Tutaj mamy seryjne sprzęgło, a tutaj mamy to, co wkładamy, czyli sprzęgło spiekowe. Różni się to tym, że Johnny nie będzie potrafił puścić sprzęgła i normalnie ruszyć, a poza tym jest mocniejsze po prostu i tyle.
Będę mógł bez y, wciskania sprzęgła biegi zmieniać?
Nie.
Nie. Kewlarowe sprzęgło oznacza na język nasz motoryzacyjny, że Johnny będzie ruszał w ten sposób.
Tutaj nasz serdeczny kolega Wojtek chciał, że tak powiem, wydubać uszczelkę śrubokrętem i coś mu nie pykło i szyba wygląda jak wygląda. I trzeba zamówić nową.
Mamy naszą jednostkę napędową. Jest całkowicie zakuta przez jednego chłopaków od Night Ride'a. Nie od głównej ekipy Night Ride, którą możecie kojarzyć z niesamowitych i zarąbistych filmików, które często komentuję, oglądam. Chłopaki z Night Ride, robicie mega fajną robotę i pełen szacun za to, jak upalacie. I tak, ta miata była od jednego z dalszych ekipowiczów Night Ride'u, wystąpiła nawet u nich w odcinku. Johnny wam pewnie już pokazał poszerzenia, jakie zamontuję w tym samochodzie, zresztą jedno już widzieliście. Mamy tutaj nasze felgi, które będą na ogromnym negatywie i co mnie bardzo martwi, na ogromnym naciągu. Jak wiecie z mojej historii przygód, nie jestem zwolennikiem naciągu. Nasza nalewka przez to staje się bardzo niebezpieczna w sytuacji, gdy wlecimy sobie w dziurę i nasza opona postanowi sobie zeskoczyć i stracić całe ciśnienie. Takowa sytuacja spotkała raz mnie. Johnny, będzie mi bardzo przykro, jak coś ci się stanie.
Nic mi się nie stanie.
Bo cię nawet polubiłem już, wiesz?
Ale zobacz, jak będzie negatyw, no to tak myślę, że z trzy centymetry szerokości będzie styku, nie?
No. No, jak będzie negatyw, to tym bardziej ta opona będzie jeszcze łatwiej mogła spaść.
No, ale będzie szło bokiem samo.
Mam pytanie do właściciela, tam mail podany jest w opisie, bo na pewno właściciel ten film będzie oglądał, poprzedni właściciel. Czy kiedykolwiek spadła ci, czy nie? Weź daj nam znać. Jesteśmy ciekawi, czy kiedykolwiek spadł ci naciąg podczas upalania, bo zakładam, że srogo leciałeś.
Leciał, to prawda.
Chłopaki rozjęli przednią szybę, totalnie przy... Może bez przekleństw, jest fajny odcinek. Dobra, pane. W to. Cała szyba jest rozwalona i macie naklejkę Carswag. Fajna ciekawostka dla was. Ogólnie jak miałem swojego G T R-a w Furorę pierwszą, to jeden z członków ekipy Carswag wykonał dla mnie całe lampy, czyli miałem ringi w G T R-ze i to właśnie od chłopaków z Carswagu. Spora ich część pochodzi z województwa warmińsko-mazurskiego, z tego co kojarzę.
Więc fajnie, czyli e, mamy tutaj jakąś genezę normalnie tej miaty i fajną naprawdę historię. Night Ride, Carswag i teraz Johnny Bonkers.
Emerytura teraz, zasłużona.
To, to nie wiem, czy to będzie emerytura, szczerze powiedziawszy, z tym człowiekiem. Nie wiem, czy...
No najwyżej na latarni się skończy.
Nie wiem, czy widzieliście, jak on w ogóle jeździ swoją S trzy. To jest na przykład, jak Johnny wyjeżdża na spota, to on cały czas jedzie i cały czas tu, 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 tu. Zapraszam do obejrzenia TikToka, między innymi z mojego TikToka, jak Johnny właśnie latał sobie ze mną i ja stwierdziłem, że chyba jednak normalnych znajomych nie mam. Mam normalnych znajomych. Ja naprawdę mam normalnych znajomych, serio, zaufajcie mi, mam. Powiedz nam, dlaczego to jest legalne. Dlaczego ta hydrołapa jest legalna, bo nawet, nawet ja słuchałem z wielkim szokiem, że to jest legalne.
Ogólnie chcemy zrobić to na osobnym układzie, na totalnie osobnym zacisku. Poza tym hydrołapka ma blokadę, więc stajemy sobie na parkingu i możemy sobie zrobić cyk i zblokowane.
Serio?
Nie?
Tak jest naprawdę.
Kiedy?
Napiszcie w komentarzach koniecznie. Git. Bo jak, jak, jak ktoś się będzie nawet zgadzał, a ty masz rację, to będziecie w komentarzach i będzie więcej komentarzy. Tak się, tak, tak się robi wyświetlenia!
Ja ale super! Zajebiście!
<laughs> Nie, ale widzowie sobie napiszcie, napiszcie, <laughs> czy, czy, czy naprawdę to jest prawda.
Żej.
Ogólnie mieliśmy dzisiaj wkładać silnik, ale że tak powiem, Johnny zamówił złe łapy, jak widać nie pasują.
Co to s***liłeś znowu, stary? Znowu s***ałeś coś, kurwa.
Bo to jest rocznik dziewięć siedem, a to jest dziewięć dziewięć, to myślałem, że to samo. Ale okazało się, że to jest N B, a mamy N A.
Czyli nie wkładamy dzisiaj silnika.
Nie, John Lipę, tak się składało.
Czy on odjebał i wkładamy dzisiaj silnika?
Przepraszam. Przepraszam.
Ale to tylko łapy musisz pozmieniać, tak?
Tak, tak.
A to jest...
Łapy Waso tysiąc pięćset, więc musimy szukać tysiąc pięćset.
Ile?
Ale używki.
Do tej miaty?
No.
tysiąc pięćset złotych?
No.
Te kawałki, pokaż mi to. To coś.
Sam, bez tej gumy, bez poduchy.
Ty...
To, tysiąc pięćset.
tysiąc pięćset złotych.
Jakby ktoś chciał wyspawać taniej, to P W.
W ogóle jak ktoś ma takie części, to piszcie na maila, bo pewnie w aktualnie, kiedy widzimy, czego szukamy, nie?
Będziemy też szukać y, zderzaka tylnego, tej blendy, bo Miłosz stanose, albo Mikołaj, nie wiadomo, i pękło.
Co ja znowu? To nie ja stanąłem, tylko świętej pamięci członek naszej ekipy.
A kto to połamał?
M dwieście dwadzieścia osiem i.
Pierdalaj!
Man, I feel so home alone. Swear my heart is hella broken, but I swear I play it cool. Love the party, love the fuck, just round looking like a fool. Well, whatever. I'm drinking my own, yeah, yeah. They swear about the ghost, yeah, yeah. But I'm still here, cause, hey, it's National Friends Day, yeah.